Niemalże od początku sezonu grzewczego dobiegają nas informacje o częstych przypadkach zatruć tlenkiem węgla. W wielu sytuacjach niestety są to zatrucia ze skutkiem śmiertelnym. Poprosiliśmy kierownika referatu gospodarki lokalowej, pana Mariana Stefańskiego, o nakreślenie istoty problemu. Jak w mieszkaniach powstaje tlenek węgla?
Tlenek węgla jest jednym z nieodłącznych produktów spalania paliw. Powstaje on również w warunkach prawidłowego spalania gazu, węgla w piecach, piecykach, kuchenkach oraz innych urządzeniach grzewczych.
Na co należy zwracać uwagę przy eksploatacji urządzeń grzewczych w mieszkaniach?
Moim zdaniem wyszczególniłbym tutaj cztery podstawowe konieczne warunki, jakie muszą być spełnione przy eksploatacji urządzeń grzewczych spalających paliwa. Pierwsze, urządzenia te powinny być sprawne. Drugie, urządzenia, o ile wymagają to przepisy, muszą być podłączone do sprawnie działającej, do sprawnie działających przewodów kominowych, przy czym te przewody kominowe muszą być sprawne i poddawane okresowej kontroli i czyszczeniu przez pracowników rzemiosła kominiarskiego. Trzecie to jest, że w lokalach, w których są eksploatowane urządzenia grzewcze spalające paliwa, musi być wentylacja wywiewna. Czwarty warunek, do, do, do lokali musi być zapewniony dopływ powietrza zewnętrznego w ilości niezbędnej dla zapewnienia procesu prawidłowego spalania, ale jednocześnie do zapewnienia prawidłowego działania wentylacji grawitacyjnej. Tymi urządzeniami są z reguły nawiewniki niezamykalne, nawiewy powietrza.
Na kim spoczywa obowiązek zapewnienia sprawnego działania urządzeń grzewczych i przewodów kominowych?
Spra- zapewnienie sprawnego działania urządzeń grzewczych spalających paliwa jest obowiązkiem użytkowników lokali, to znaczy właścicieli i najemców. Natomiast zapewnienie sprawnego działania przewodów kominowych jest obowiązkiem zarządcy nieruchomości lub właściciela nieruchomości.
A jaki wpływ na eksploatację urządzeń mają wymienione lub uszczelnione okna i drzwi?
W przypadku stosowania stolarki szczelnej występuje bardzo ważne objawy, że wentylacja, która wcześniej działała prawidłowo, zaczyna pracować wadliwie. To znaczy, w przypadku, gdy nawet w mieszkaniu, jeżeli nie, mieszkanie nie jest wyposażone w urządzenia grzewcze spalające paliwa, Wentylacja przestaje działać. Natomiast w przypadku, gdy w mieszkaniu znajdują się, są eksploatowane urządzenia spalające paliwa, dotychczas prawidłowo działająca wentylacja wywiewna zaczyna pracować jako nawiew, zasysając jednocześnie do pomieszczenia spaliny z sąsiedniego przewodu kominowego usytuowanego ponad dachem. I w przypadku, kiedy użytkownik lokalu stwierdzi, że wentyla- wentylacją jest nawiewane powietrze, to jest bardzo niepokojący sygnał. Często się zdarza, że podczas kontroli przez pracowników rzemiosła kominiarskiego bardzo często zdarza się, że użytkownicy lokali tłumaczą się, że zatykają nawiew, wentylację wywiewną, dlatego że nawiewane jest zimno do, nawiewa zimne powietrze do lokalu. Jest to bardzo niepokojący sygnał świadczący o tym, że wentylacja nie spełnia swojej roli, pracuje ona jako nawiew powietrza i jest realne zagrożenie zatrucie tlenkiem węgla.
Proszę powiedzieć, dlaczego tlenek węgla, popularnie zwany czadem, określany jest mianem cichego zabójcy?
Tlenek węgla w warunkach normalnej temperatury jest gazem bez zapachu, jest bezbarwny. Do zatruć na, dochodzi najczęściej podczas snu lub podczas kąpieli w wannie.
A czy istnieją jakieś sposoby, aby wykryć w pomieszczeniach tlenek węgla?
Istnieją, można spotkać w sklepach urządzenia do wykrywania obecności tlenku węgla w powietrzu. To są czujniki, które sygnalizują obecność tlenku węgla w powietrzu na poziomie, o zawartości na poziomie niezagrażającym życiu człowieka. Także uważam, że warto jest, chociaż nie jest to obowiązkiem, ale warto jest zaopatrzyć się w takie urządzenie. Urządzenia należy instalować zgodnie z instrukcją producenta. Koszt takiego urządzenia jest, waha się w granicach od pięćdziesięciu do siedemdziesięciu złotych do dwustu złotych. Urządzenia są to dostępne w ogólnej sieci sprzedaży.